Witam wszystkich. W tym nagraniu będziemy chcieli przeanalizować sobie ostatnie sprawozdanie finansowe KGHM-u za rok 2014 i potem w dalszej części też sprawozdania za poprzednie lata. Nie chciałbym, żeby to była taka sucha analiza. Będę chciał, żeby Państwo się dowiedzieli na tym przykładzie KGHM-u, na co zwrócić uwagę, patrząc na spółki surowcowe pod kątem inwestycji dywidendowych. Spółki surowcowe mogą być dobrymi inwestycjami dywidendowymi, niemniej jednak wahania wyników tych spółek, no i też wahania wypłaty dywidend, no są tutaj znacznie większe niż w przypadku takich spółek niesurowcowych. Austriacka szkoła ekonomii uczy nas, że im bardziej jakaś spółka jest w tych początkowych stadiach produkcji danych wyrobów, no w tym przypadku KGHM wydobywa miedź i zajmuje się też hutnictwem miedzi, jej przerobem, więc są to, no, można powiedzieć, stadia początkowe życia tej miedzi w obiegu gospodarczym. Potem ta miedź sobie idzie, jest przerabiana na różne zastosowania, no, między innymi elektryczne, elektroniczne i to są już te dalsze stadia. I generalnie właśnie austriacka szkoła ekonomii uczy nas, że te najwcześniejsze stadia, one są obarczone zdecydowanie większą zmiennością niż stadia późniejsze i każdy sobie musi zdecydować, czy mu odpowiada ten rodzaj inwestycji. Oczywiście no tutaj zyski jednorazowo mogą być duże, niemniej jednak, tak jak mówię, są wahania zysków. O tym będziemy jeszcze mówić dalej. Zróbmy sobie taki szybki na razie rzut oka na sprawozdanie finansowe za rok 2014. Ja potem przeanalizuję też te sprawozdania wcześniejsze. Więc tutaj no, to co jest tutaj na początku przedstawione, no to jest stan aktywów spółki. Dla początkujących powiem, że aktywa no to jest ten majątek, którym spółka może dysponować w celu osiągnięcia korzyści ekonomicznych, tak to można by sucho powiedzieć. A dlaczego w ogóle mówimy tutaj o aktywach? Potem będziemy jeszcze mówić o pasywach, czyli o źródłach finansowania aktywów. Chodzi o to, że spółka część majątku finansuje nie tylko z własnych środków, czyli z kapitałów własnych, ale też finansuje zadłużeniem zewnętrznym i zobowiązaniami zewnętrznymi, więc jakby nie cały majątek spółki do niej przynależy. I natomiast ten pozostawiony, można powiedzieć, do dyspozycji spółce majątek jest nazywany aktywami. Te aktywa dzielą się tutaj na aktywa trwałe, czyli te takie aktywa, które no, standardowo przez dłuższy czas pozostają w spółce. Tu możemy sobie zobaczyć, że główną pozycją tych aktywów trwałych to są rzeczowe aktywa trwałe. Te kwoty tutaj są podawane w milionach złotych, czyli tu mamy no 17, no praktycznie 18 już miliardów złotych. Spółki na 31 grudnia stanowiły rzeczowe aktywa trwałe. Te wszystkie głównie kopalnie i huty, które posiada KGHM. No, są też wartości niematerialne, to zwykle jest najbardziej śliska pozycja aktywów. O tym jeszcze będę mówił, bo tutaj można sobie bardzo żonglować wyceną tych wartości niematerialnych. No i też generalnie im bardziej posuwamy się tutaj w dół, tym przechodzimy do coraz płynniejszych aktywów. Mamy tutaj drugą grupę, tak zwane aktywa obrotowe. No jak sama nazwa wskazuje, to są aktywa, które są w obrocie. Spółka ma jakieś zapasy, no ale potem je sprzedaje i wydobywa i produkuje nowe zapasy i jest tutaj pełen, pełen ruch. No i oczywiście jak spółka coś sprzedaje, to ma też należności od kontrahentów. Należności, które niekoniecznie jeszcze są spieniężone. Natomiast środki pieniężne, te takie na rachunku bieżącym i takie krótkoterminowe papiery wartościowe, to jest ta pozycja tutaj w nocie 15. No w tym przypadku na przykład widzimy, że tutaj też wartość środków pieniężnych no mniej więcej o połowę spadła w porównaniu z rokiem 2013. I proste pytanie, no o czym nam to wszystko mówi jako inwestorom? I tu dam od razu prostą odpowiedź, o niczym nam to nie mówi. Na razie sama pozycja aktywów, dopóki tym aktywom nie przypatrzymy się, jak one się zmieniały na przestrzeni lat i też musimy te aktywa odnieść do zobowiązań. Bo nie można się sugerować tym, że na przykład suma aktywów wzrosła tam z 34 miliardów do 40. Pytanie, czy to dobrze, czy to źle. Odpowiedź jest nie wiemy, dopóki nie zobaczymy jakby kosztem czego ta suma wzrasta. Zobaczmy w takim razie teraz na pasywa, czyli na tak zwane źródła finansowania tych aktywów. No, spółka ma tak zwany kapitał własny, z czego on się, czyli to można powiedzieć, że to jest ta część wartości majątku, która rzeczywiście przypada akcjonariuszom. No, składa się tutaj z tego kapitału początkowego akcyjnego i głównie z zatrzymanych zysków, czyli z tych zysków, które nie były wypłacone w postaci dywidendy. Każda wypłata dywidendy no, zmniejsza tutaj pozycję kapitału własnego.
I są oczywiście zobowiązania. Zobowiązania dzielą się na długoterminowe i krótkoterminowe. Te krótkoterminowe to najczęściej są zobowiązania o czasie poniżej jednego roku. I znowu o czym mówią te zobowiązania? No, zobowiązania krótkoterminowe i długoterminowe o niczym nie mówią, dopóki znowu nie prześledzimy ich historii na przestrzeni lat. Tutaj można zobaczyć, że na przykład zobowiązania krótkoterminowe to jest około 5,5 miliarda na koniec 2014 roku. To są te zobowiązania krótkoterminowe, a aktywa obrotowe to jest 6,8 miliarda, więc widać, że aktywa obrotowe przekraczają zobowiązania krótkoterminowe. No i to jest taka typowa sytuacja, która powinna być. Spółka powinna utrzymywać z pewnymi wyjątkami. Są na przykład, ja tu robię taką krótką dygresję, są spółki typu sieci supermarketów, które często mają aktywa obrotowe znacznie mniejsze od zobowiązań krótkoterminowych, finansują się dostawcami i tak ta maszynka się kręci. Natomiast taka spółka produkcyjna oczywiście na to zwykle sobie nie może pozwolić. Więc te aktywa obrotowe przekraczają zobowiązania krótkoterminowe, no więc wydaje się, że no nie ma tragicznej żadnej tutaj sytuacji, ale dopiero prześledzenie tego, jak się kształtował właśnie stosunek aktywów obrotowych do zobowiązań krótkoterminowych, czyli tak zwany wskaźnik płynności bieżącej, to dopiero pozwala powiedzieć, czy spółka polepsza swoją płynność, czy pogarsza. No są też zobowiązania długoterminowe. Ważną pozycją wśród nich są no, kredyty, pożyczki i ewentualnie dłużne papiery wartościowe, obligacje, które spółka emituje. Tu widać, że no, w ostatnim roku te zobowiązania wzrosły. Te zobowiązania długoterminowe warto śledzić zawsze w odniesieniu do kapitału własnego, czyli będziemy patrzeć, jaką część kapitału własnego one stanowią. Tu kapitał własny to jest około 26 miliardów, a zobowiązania długoterminowe są wielkości 9 miliardów. No generalnie niebezpieczną sytuacją jest, jeżeli by już zobowiązania długoterminowe przekraczały kapitał własny, no to takie spółki są już coraz bardziej ryzykowne. No tu na razie mamy poniżej połowy kapitału własnego stanowią zobowiązania długoterminowe, więc sytuacja jest bezpieczna, ale tak jak mówię, prześledzimy to sobie jeszcze dokładnie potem w nagraniu, jak to się kształtowało na przestrzeni lat i jaki jest trend tego wskaźnika. Na razie na tym bilansie się nie będę zatrzymywał.
Powiem tylko, że normalnie też warto przy innych spółkach zwłaszcza patrzeć, jaką część kapitału własnego, jaka część przypada na nasze akcje, bo spółka ma też spółki zależne, w których nie ma udziałów 100%, no tu i wtedy nie cały ten kapitał własny musi nam przypadać. W tym przypadku no, większość tego kapitału nam przypada, więc można tymi udziałami niekontrolującymi się w ogóle nie przejmować. Niemniej jednak zawsze sobie to warto sprawdzić. No teraz przechodzimy do głównego punktu programu tego początkowego, no czyli do rachunku zysków i strat. Tutaj widać no, przychody ze sprzedaży. No, przychody ze sprzedaży w ostatnim roku no, spadły, głównie ze względu na spadek cen miedzi na światowych rynkach, więc jest to, tak jak mówiłem, sytuacja niekorzystna dla spółki. Tu głównie właśnie przychody ze sprzedaży nie tylko zależą od tego, bo spółka sobie może wydobywać z bardzo dużą efektywnością tę miedź, natomiast jeżeli cena tej miedzi spada, no to jest to czynnik niezależny od spółki. Niemniej jednak udało się tutaj wypracować zysk brutto ze sprzedaży. Ja jeszcze całą tą zyskowność znowu będę analizował w głównej części filmu na przestrzeni lat. Zysk netto 2,45 miliarda złotych. Na akcje mamy 12,25. Tutaj jeszcze wyjaśnię tą terminologię. Tu jest podawany zysk podstawowy i rozwodniony. Gdyby spółka w czasie roku emitowała jakieś akcje, czyli liczba tych akcji by wzrastała, no to też zysk musielibyśmy liczyć w odniesieniu do tej rozwodnionej, zwiększonej części akcji, wtedy on by się różnił. No tu w ostatnich latach nie było emisji akcji, więc te zyski są takie same. No i też patrzymy, jaka część zysku nam przypada. Widać, że tu większość tego zysku rzeczywiście przypada. I tutaj też patrzymy na sprawozdanie skonsolidowane, czyli dla całej grupy KGHM, a nie tylko dla jednostki dominującej. Zysk netto absolutnie nie jest wszystkim, na co powinniśmy patrzeć. Często spółki, zwłaszcza już w ostatnich latach, są zobligowane do, kiedyś to nie było publikowane, sprawozdanie z całkowitych dochodów, czyli też uwzględniamy tutaj zyski między innymi z tych inwestycji dokonywanych w spółce, które jeszcze nie są zakończone. Na przykład jakby spółka miała jakieś papiery wartościowe i jeszcze ich nie sprzedała, to formalnie do zysku netto to nie wchodzi, a do całkowitych dochodów wchodzi, więc warto też patrzeć zawsze, o ile różni się ten zysk netto od całkowitych dochodów. No tu widać, że te całkowite dochody, o ile w poprzednim roku mniej więcej były równe zyskowi netto, to mówię o 2013 roku, to w 2014 roku są już znacznie większe. Możemy zobaczyć, z czego się tu bierze. No są tu różnice kursowe z przeliczenia sprawozdań jednostek zagranicznych. To był główny czynnik, który spowodował wzrost tych całkowitych dochodów. Mówiąc prosto, no kurs walutowy dolara, ponieważ był korzystny, więc dał tutaj taki dodatkowy, dodatni wynik. W nawiasach są te czynniki, które dały wynik ujemny. Więc mamy te całkowite dochody, na nie zawsze warto też patrzeć. Niemniej jednak my będziemy się w naszych analizach posługiwali tak zwanym zyskiem właścicielskim, który tak naprawdę mówi dopiero to, że gdybyśmy byli właścicielami pakietu kontrolnego akcji KGHM-u, to ile moglibyśmy sobie bez szkody spółki, bez szkody dla spółki wypłacać z niej co roku, przy założeniu, że nie zostawialibyśmy nic na rozwój, tylko na same inwestycje odtworzeniowe. O tym będę też mówił w głównej części filmu, bo najważniejszą właśnie rzeczą do wyceny spółki jest ocenienie zysku właścicielskiego w kolejnych latach, bo spółka może notować bardzo duży zysk netto, ale jeżeli cały ten zysk musi być przeznaczony na inwestycje odtworzeniowe, to jest to żadna dla nas akcjonariuszy, żadna by to była dla nas korzyść. No, w przypadku KGHM-u na szczęście nie ma tak, jest tu dość korzystny udział tych zysków, o czym będę jeszcze mówił, natomiast warto to będzie monitorować. Przejdźmy sobie też do sprawozdania z przepływów pieniężnych, bo zysk zyskiem, ale trzeba zobaczyć też, na ile te zyski wszystkie mają pokrycie w przepływach gotówkowych. Zysk netto to było 2,4 miliarda około, a przepływy pieniężne z działalności operacyjnej, no one są tu metodą pośrednią wyznaczane przez odliczenie tych, bo część zysku netto robią bardzo dużą zresztą część przepływy, które nie są od razu gotówkowe. One wtedy wprowadzają tutaj korekcję. No jedną z głównych korekt jest tu amortyzacja, czyli ta, no niektórzy to nazywają, że to jest fikcyjny koszt, no ale nie jest to do końca fikcyjny koszt, bo to jest jakby ta część, którą fiskus pozwala nam zaliczyć w koszty, ale to nie jest darmowy obiad, tylko spółka mimo wszystko, żeby utrzymywać swoją ekonomiczną Wartość musi dokonywać inwestycji rzeczowych i my musimy ocenić też, jak te inwestycje rzeczowe mają się względem amortyzacji. I wtedy też dostajemy bliższą informację o prawdziwym zysku spółki. Tu widać, że przepływy operacyjne są znacznie większe od zysku netto i to jest bardzo dobra informacja. W 2013 roku tak samo było, więc mamy zdrową sytuację. I przechodzimy teraz do przepływów pieniężnych z działalności inwestycyjnych. Tu przy wszystkich spółkach, jeżeli jest na przykład wysoki zysk netto, a małe byłyby te przepływy operacyjne, to też warto patrzeć, czy część zysku nie powstała z tego, że były zbywane jakieś inwestycje i to by był wtedy udział w zysku jednorazowy. Tu na razie nie mamy czegoś takiego, ale tak tylko przy okazji mówię. No, głównym wydatkiem spółki takim inwestycyjnym jest nabycie rzeczowych aktywów trwałych i wartości niematerialnych. I to, co jest najbardziej tutaj zwykle trudno wyłuskać ze sprawozdań finansowych, to jest to, jak dużą część tych wydatków na rzeczowe aktywa trwałe stanowią inwestycje odtworzeniowe, a ile z tego idzie tak naprawdę na dalszy rozwój spółki. I tutaj można powiedzieć, że zarząd KGHM-u spełnił bardzo dobrze swoją rolę, bo jeżeli wejdziemy sobie tutaj na stronę piątą sprawozdania, to zarząd umieścił tutaj bardzo ważną informację, która jest właśnie kluczowa z punktu widzenia nas jako akcjonariuszy. Zarząd tutaj pisze właśnie w liście do akcjonariuszy o tym, że w ciągu najbliższych 6 lat planowane są nakłady inwestycyjne o wielkości około 27 miliardów złotych. I teraz zdanie, które jest najważniejsze i które w zasadzie powinno się znaleźć w każdym sprawozdaniu finansowym, ale niestety dla wielu spółek tego zdania brakuje. Więc tutaj oni piszą, że znaczna część tych środków, bo aż 65% przeznaczonych będzie na inwestycje rozwojowe, a pozostałe na inwestycje odtworzeniowe i utrzymaniowe. To jest dla nas bardzo, bardzo ważna informacja, bo dzięki temu w kolejnych latach, w inwestycjach oprócz przeszłości, to tak naprawdę głównie liczy się to, jaką spółka ma przyszłość. Będziemy mogli w tych przyszłych latach, oczywiście trzeba sprawdzać, czy ta strategia nie została zmieniona, będziemy mogli 65% tych nakładów inwestycyjnych określać szacunkowo, że to są inwestycje rozwojowe, a pozostałą część będziemy mogli użyć do tak zwanego CAPEX-u, czyli nakładów inwestycyjnych odtworzeniowych. I tak jak ja podkreślam w moim kursie dywidendowym, o tym, jak bardzo zyskowna jest rzeczywiście firma, decyduje tak zwany zysk właścicielski, czyli zysk netto plus amortyzacja minus właśnie te odtworzeniowe nakłady inwestycyjne. No w naszym przypadku w kolejnych latach będziemy za te odtworzeniowe nakłady, o ile nic się nie zmieni, brać około 35% wydatków inwestycyjnych, więc my wiemy, co nas czeka. No, dzieląc sobie te 27 miliardów przez 6 lat, no to dostajemy 4,5 miliarda rocznie. Oczywiście no, to są na razie takie szacunkowe dane spółki, ale mniej więcej 4,5 miliarda rocznie spółka będzie przeznaczać na inwestycje. To jest bardzo kluczowa dla nas informacja. I też polityka dywidendowa. No, spółka będzie zakładała przeznaczenie na dywidendę do 1/3 zysku netto uzyskiwanego w roku obrotowym. To jest dość ważna dla nas informacja.